Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W uniwersum Awatara poznajemy historię tajemniczej rasy Na'vi, która zamieszkuje jeden z czternastu księżyców gazowego giganta Polifema Pandorę. To zdatne do życia ciało niebieskie posiada zbliżoną do ziemskiej, chociaż trochę gęstszą atmosferę, zawierającą w sobie wszystkie istotne gazy takie jak azot, tlen, dwutlenek węgla czy też ksenon. Pandora posiada również słabszą grawitację na poziomie osiemdziesiąt procent grawitacji Ziemi, mniejszą masę i ciśnienie atmosferyczne na poziomie dziewięciuset hektopaskali. Pod względem wielkości dom rasy Na'vi jest również nieco mniejszy od Ziemi, gdyż ma jedenaście i pół tysiąca kilometrów średnicy. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam, jak ziemscy naukowcy odkryli Pandorę. W połowie dwudziestego pierwszego wieku ludzkość potrzebowała źródeł pozyskiwania surowców mineralnych, gdyż Ziemia była praktycznie wyjałowiona. Dlatego też wiele prywatnych korporacji inwestowało w opracowanie technologii kosmicznych i szukało alternatywnych planet, na których mogliby zamieszkać ludzie, bądź też pozyskiwać z nich surowce. Podczas jednego z projektów, który miał zająć się analizą systemu gwiezdnego Alpha Centauri, naukowcy za pomocą specjalnych spektrografów przebadali wszystkie księżyce Polifema, ich uwagę najbardziej przykuła Pandora, na której wykryto występowanie wody i tlenu. Szybko wysnuto więc hipotezę, że może tam istnieć życie, dlatego też wysłano tam specjalne bezzałogowe pojazdy, które zostały tam przetransportowane przez międzyplanetarne transportowce klasy I S V Bradbury. Po dotarciu do celu łaziki natknęły się na powierzchni Pandory na zwierzęta, rośliny i obiecujące formy geologiczne. Roboty analizujące próbki skał szybko dokonały epokowego odkrycia, po czym przesłały na Ziemię dane związane z superminerałem posiadającym nadprzewodnictwo wysokotemperaturowe. Minerał ten był tak niesamowity, że postanowiono nazwać go unobtainium, co ze skrótu można było tłumaczyć jako surowiec nie do pozyskania, coś co normalnie nie miało prawa istnieć. Perspektywy cudownych zysków popchnęły jedną z najpotężniejszych ziemskich korporacji nazywaną Z P Z do zorganizowania pierwszego załogowego lotu na to ciało niebieskie. Już w pierwszej połowie dwudziestego drugiego wieku, w dwa tysiące sto dwudziestym dziewiątym roku, miało miejsce pierwsze lądowanie Ziemian na Pandorze. Wielu z Was pewnie ciekawi, ile trwał taki lot, dlatego też z chęcią Wam o tym opowiem. Polifem orbitujący wokół gwiazdy A systemu Alpha Centauri był jedną z najbliżej położonych planet względem naszego Układu Słonecznego. Jednak odległość, jaka dzieli Pandorę i Ziemię, wynosi cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden lat świetlnych i jest naprawdę porażająca. Dlatego też ludzkość, mając doświadczenie w eksploracji kosmosu, gdyż wspomniana korporacja Z P Z posiadała już dziesiątki kopalni na Marsie i w wielu zakątkach Układu Słonecznego, musiała mimo wszystko jeszcze lepiej przygotować swoje pojazdy do pokonania tak ogromnej odległości. Specjalnie opracowany w tym celu napęd pozwolił dotrzeć kolonizatorom na Pandorę w sześć lat, a co ciekawe, po użyciu Unobtainium skrócono ten czas do pięciu lat i zmniejszono bazowy rozmiar statków klasy I S V Venture Star prawie czterokrotnie, co jednak nie oznacza, że pojazdy te były małe, gdyż miały ponad tysiąc sześćset metrów długości, trzysta trzydzieści metrów szerokości i dwieście dwadzieścia metrów wysokości.
I przy swoich rozmiarach osiągają prędkość dwieście dziesięć tysięcy kilometrów na sekundę, czyli prawie siedem dziesiątych prędkości światła. Pojazdy te z racji swoich rozmiarów nie mogły jednak lądować na planecie, dlatego też wszelkie zasoby, w tym kolonizatorów, desantowano za pomocą specjalnych mniejszych pojazdów transportowych. Samo odkrycie Pandory i dotarcie do niej było jednak dopiero pierwszym etapem poznawania tej bogatej fauny i flory planety, która na bieżąco zaskakuje naukowców niezwykłymi odkryciami. Kolonizatorzy muszą również uważać na zwierzęta i rośliny i mierzą się również ze zgoła odmiennymi warunkami atmosferycznymi, w tym z praktycznie brakiem nocy, gdyż Pandora oświetlana jest przez kilka różnych ciał niebieskich. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące samego odkrycia Pandory, piszcie śmiało w komentarzach, a ja postaram się wam na nie odpowiedzieć. Cześć, jeśli masz pomysł na film, śmiało mi o tym pisz, ponieważ jak wiesz, czytam wszystkie komentarze. Partnerem dzisiejszego odcinka był producent foteli gamingowych Diablo, bo jak wiecie, diabeł tkwi w szczegółach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!